Oto nowa Tesla Model Y Juniper. Przyjechałem nią na Supercharger trzeciej generacji na ośmiu procentach i zobaczymy, ile trwa ładowanie w nowym Y od ośmiu do osiemdziesięciu procent. Ładowanie się rozpoczęło, czas start. Na razie słabo to wypada, bo mamy już pięć minut od podłączenia samochodu do ładowania, od rozpoczęcia ładowania i tylko sto siedemdziesiąt osiem kilowatów, gdzie tutaj Tesla powinna wyciągnąć maksymalnie dwieście pięćdziesiąt kilowatów. Po dziesięciu minutach od rozpoczęcia ładowania mamy czterdzieści procent baterii i doładowaliśmy dwadzieścia pięć kilowatogodzin, czyli tak realnie to jest zasięg na około sto kilometrów w dziesięć minut. Minęło już ponad pół godziny, a ja mam sześćdziesiąt kilowatów i w dalszym ciągu nie mam osiemdziesiąt procent. osiemdziesiąt procent, czas stop. trzydzieści cztery minuty. Powinno to trwać dwadzieścia pięć minut i pewnie do takiego czasu dałoby się skrócić, ale jest to bardzo trudne. Auto było przygotowane bardzo długo, auto miało nastawioną nawigację i tak nie udało się osiągnąć czasu poniżej pół godziny do osiemdziesięciu procent, więc tutaj w nowym Y nic się nie poprawiło.